Witam wszystkich, dzień dobry. Słuchajcie, dziś ciąg dalszy przesłań Wielkiej Jedenastki. Dla tych, którzy są tu po raz pierwszy, zapraszam na wstęp do horoskopu tygodnia dwudziestego drugiego do dwudziestego szóstego sierpnia, gdzie wyjaśniłam koncepcję projektu Wielkiej Jedenastki. Proszę w międzyczasie, kochani, wybierzcie sobie swoją opcję. Opcja jeden, opcja dwa, opcja trzy. I ostatnio mówiliśmy o um, poszukiwaniu swojej misji, tak? I skoro już ewentualnie wiesz, co jest twoją misją, to zanim zrobisz biznesplan, spróbuj określić to, co dla ciebie dziś, w tym momencie jest istotne na drodze tej misji i z czym trzeba będzie sobie poradzić, albo na czym się skupić, czy na przykład na co się otworzyć, albo w jakim kierunku może pójść. Na przykład te istotne elementy to może być wiara w siebie, pokonanie lęku, bycie otwartym, ciekawość i odkrywanie. Dla każdego oczywiście będzie to co innego. I cokolwiek przyjdzie do Was i będzie istotne dla realizacji tej Waszej myśli, to niech to będzie tym, nad czym może trzeba się skupić i zastanowić. Zapiszcie to. I, i niech to będzie takim Waszym kontraktem ze sobą, tak? Bo dzisiaj, dzisiaj yy, odcinek drugi, spisz kontrakt ze sobą. Dla niektórych to może być jeden punkt, dla innych więcej, ale to mają być rzeczy w danym momencie naprawdę istotne. Nie starajcie się na siłę wymyślać tam dziesięciu punktów, bo taki kontrakt może Was przytłoczyć, nie będzie wtedy żadną motywacją. Niech to będzie nawet jedna rzecz, ale naprawdę istotna. Bo nie chodzi tutaj o ilość, ale o jakość. Bo też takie małe kontrakty możecie spisywać ze sobą co jakiś czas. Bo za miesiąc to już może być co innego, bo co innego będzie wtedy dla Was ważne. Pamiętajcie oczywiście, proszę, że przesłania są czytaniami ogólnymi, więc nieraz możecie tu znaleźć podpowiedź w jednym zdaniu, a innym razem w całym przekazie. Bierzcie zawsze to, co z Wami rezonuje.
Mam nadzieję, kochani, że już dokonaliście wyboru. Ja będę oczywiście niezmiernie wdzięczna za subskrypcje, za lajki, wasze komentarze i za to z góry już Wam serdecznie, serdecznie dziękuję. Ok, dobra, to ja zabieram teraz opcję numer trzy, opcję numer dwa i przyjrzymy się, co tutaj mamy dla jedynek. Pierwsze, co mi mm, przychodzi do głowy, to bądź ciekawym, obserwuj, odkrywaj i jakby łap każdą chwilę, ideę, pomysł, który przyjdzie do głowy. Dla mnie ta dziewczyna to może wy, a ten motyl, który siedzi jej na głowie, to może być wasza misja. Ona może też oznaczać totalną transformację w stosunku do tego, na czym do tej pory się skupialiście, co robiliście. Ale ten motyl może być też światem. Światem, który jest ciekawy tego kwiatka, który wy trzymacie w ręku. Świat jest ciekawy, w jaki sposób ten kwiat się rozwinie, co ukaże wnętrze, jak płatki się rozchylą. I tu po obu stronach jest ta ciekawość, jest zainteresowanie. I też wyczuwam taki olbrzymi spokój, takie zanurzenie się w tę chwilę i doświadczanie jej wszystkimi zmysłami. I zastanówcie się, ile w życiu jest takich momentów, których nie zauważamy, które przechodzą obok, które umykają, a mogłyby być naprawdę bezcenne. Zatem może uważność i spostrzegawczość może mieć tutaj znaczenie. Zwracajcie też uwagę na swoje otoczenie, na to, co do Was przychodzi, dlaczego przychodzi. Spróbujcie znaleźć jakieś połączenia, bo nieraz małe obserwacje mogą naprawdę doprowadzić do wielkich odkryć. A może ważnym jest bycie ciekawym, uważnym, wnikliwym, odkrywanie, zainteresowanie tym, co przychodzi, znajdywanie połączeń, docenianie nawet najmniejszych kroków, które robicie. To są tylko pojedyncze słowa i to wy czujecie, na ile to jest z wami spójne. Co mamy, co mamy dalej?
Tu może być konieczność takiego odcięcia, powiedziałabym może nawet zamrożenia wszystkiego, co już Wam nie służy. To mogą być jakieś schematy, stereotypy, brak wiary w siebie, może też taka negatywna narracja typu nie nadaję się, nie poradzę sobie i tak mi się nie uda. To mogą być schematy innych również, na przykład wyniesione z rodziny, otoczenia, od znajomych. Często przyzwyczajamy się do tych schematów, traktujemy je jak swoje, ale wcale one nasze nie są. Są raczej naszymi ograniczeniami, bardzo często blokadami, strachami, które po pierwsze należy sobie uświadomić, a potem należy się z nimi zmierzyć. To mogą być trudniejsze sprawy, o których już tu wspomniałam, ale może to być na przykład takie prosta, prosta i nieprosta rzecz, tak? Typu marnowanie czasu na przykład na gry komputerowe czy oglądanie seriali, albo ciągłe odkładanie wszystkiego na jutro. Musicie sami zdiagnozować, co to jest, bo najwyższy czas za sobą to zostawić. I wtedy przyjdą rozwiązania, taka klarowność myśli, taka czystość myśli, uwolnienie. Tak jak na tej karcie tego konia, jak widzicie tutaj, pięknego białego konia, tak. Nic nie ogranicza. Żadne lejce, żadna lonża albo jakaś uprząż. On jest wolny. A i wy też możecie rozpuścić ten lód. To, w czym utkwiliście, i uwolnić się. Ok. I przede wszystkim cieszcie się tym, co robicie. Niech to, co robicie, sprawia Wam naprawdę prawdziwą przyjemność. I nawet jeżeli będą trudności, a będą, bo takie jest życie, to radość z tego, co robicie, pomoże w przezwyciężeniu tych trudności. Może też dla części z Was jest to nawiązanie współpracy z osobami, które również mają podobne nastawienie i które kręci to, co robią. Może jest tu jakieś emocjonalne czy kreatywne połączenie. To może być też dzielenie się tym, co robicie z innymi, z osobami, które są z Wami kompatybilne. A Wasze nastawienie do tego, co robicie, jest naprawdę też ważne, bo czasami może być tak, że kłębią się gdzieś tam w głowie same problemy, które wyszukujemy. Ale jeśli tak jest, to odpuśćcie. Podejdźcie do tego z lżejszą energią. Bądźcie tu i teraz i doceniajcie to, co macie w danej chwili. I pamiętajcie, bądźcie wdzięcznymi za to, co do tej pory udało się osiągnąć.
Cieszcie się też każdą chwilą i każdym małym krokiem. Ok, zobaczmy, co jest na koniec. Powiedziałabym, zaufajcie swojej intuicji. Nawet jeśli nie wszystko jest widoczne i poukładane. Um, może coś do Was na przykład przychodzi w snach, a Wy nie zwracacie na to uwagi. Zastanówcie się nad tym. Oczywiście nie wszyscy mają sny, ale większość z nas ma jednak intuicję. E, tylko bardzo często jej nie słucha, nie dopuszcza do głosu, bo wychodzi z założenia, że jest to sprzeczne z logiką, jest to sprzeczne z rozumem. E, czasami na przykład, jeśli trudno jest Wam podjąć jakąś decyzję, to dajcie sobie czas. Nie podejmujcie tej decyzji na siłę. Bo jeśli odpuścicie, to może okazać się, że coś przyjdzie z otoczenia, może jakaś informacja czy zdarzenie, które rozjaśni Wam w głowie. Ten księżyc jest pewną tajemnicą i ona może zostać Wam pokazana we właściwym czasie. Może nawet wtedy, gdy nie będziecie się tego spodziewać. Słuchajcie tego swojego wewnętrznego głosu, bo on bardzo często ma moc zmiany waszej przyszłości, kochani. To tyle, co dla opcji numer jeden. Dziękuję bardzo. Dwójeczka, dwójeczka tu. Opcja dwa. E, tu u Was ważna będzie taka wiara w siebie, bycie wytrwałym. I nigdy nie myślcie, że jesteście może do czegokolwiek zbyt małymi, albo może do czegoś nie pasujecie. Liczy się to, co jest tak naprawdę w Was w środku, wasze wartości, to, co sobą reprezentujecie. I tu nie wygląd ani rozmiar ma znaczenie. Choć otoczenie może postrzegać i oceniać nas bardzo pobieżnie. A ważna jest tak naprawdę wasza ocena was samych. Jeśli wy, wy w siebie y, zwątpicie, to jak mają tak naprawdę w was uwierzyć inni? A może spróbujcie też sobie przypomnieć, jak się czuliście, gdy udało się wam mm, coś osiągnąć. To, to taka sytuacja niech na przykład wam przypomina, że można, że da się, niezależnie od tego, jak widzą czy oceniają nas inni, bo zawsze znajdą się tacy, którzy będą chcieli podciąć skrzydła.
Ale nie poddawajcie się teraz, bo wasza postawa, wytrwałość, wiara, praca będą najlepszą drogą do waszego sukcesu. I doceniajcie też małe sukcesy, małe triumfy, bo jak to mówią, nie od razu Kraków zbudowano, kochani. Dobra, zobaczmy, co tam jest dalej. No chodź tu. Ja bym powiedziała, nie bój się i oddychaj. A nie wstrzymuj oddechu ze strachu, ani też nie oddychaj zbyt szybko. Tak, bo uczucie strachu lub takie uczucie stresu często wywołują um, przyspieszony oddech albo powodują szok, że wstrzymujemy oddech potem w celu szybkiego wydechu. Oddech, oddech to życie, bo kiedy przestajemy oddychać, to umieramy. Więc tak, jak potraficie oddychać świadomie, to też świadomie skoncentrujcie się na swoim działaniu, na tej swojej misji. Żyjcie tym. Odsuńcie też od siebie i odpuszczajcie wszystko, co blokuje wasze swobodne oddychanie. To oddychanie w cudzysłowie oczywiście, tak? I ta twoja misja może być dla ciebie właśnie czymś tak ważnym jak oddychanie. Oddychanie swobodne, bez paniki, bez strachu. Więc niech w tym, co robicie, będzie taki swobodny przepływ. Takie swobodne i naturalne oddychanie. I jeśli gdzieś odczuwacie jakieś lęki w sobie, to może trzeba uspokoić umysł, tak jak na przykład uspokaja się oddech. Może dla niektórych na przykład wyciszenie przyniesie joga, medytacja, a może też spróbujcie oddychania metodą Wima Hofa. I ta wasza, wasza misja mm, może być naprawdę waszym życiem, waszym oddechem. Czymś, bez czego nie będziecie mogli żyć. Ale może potrzeba jest w to uwierzyć, tak? Ta wiara w siebie i, i, i w tą swoją drogę do celu. To, o czym mówiła ta pierwsza karta. Okej. Gdzieś tutaj, kochani, może być coś nabudowane. Wzięliście sobie na plecy jakieś ciężary. Cokolwiek tym ciężarem jest. Czy to myśli, czy praca, czy problemy, czy stres. W tej poprzedniej karcie była mowa o tym, co wam przeszkadza swobodnie oddychać. I wy zapewne macie świadomość, co to jest. Ale to coś wam ciąży, to coś was przygniata. Cokolwiek to jest, trzeba to zostawić, zrzucić, uwolnić się od tego ciężaru.
To jest potrzebne, aby pójść dalej tą swoją drogą. I żyjąc w tym stresie, czy z tym ciężarem i nie robiąc nic w kierunku rozwiązania problemów, to one w końcu was przygniotą i może będzie później taki żal, że taka czy inna decyzja bądź działanie nie zostało podjęte. Ale uważajcie też, bo czasami będąc w stresie i chcąc się od niego jak najszybciej uwolnić, możemy też tak na siłę najszybciej chcieć podjąć decyzję i wtedy mogą być to niewłaściwe wybory. Więc może tak ważne w waszym przypadku jest to uspokojenie oddechu, to wyciszenie się, bo w tym spokoju odnajdziecie właściwe rozwiązania i przyjdą jakieś podpowiedzi czy informacje. Okej, co dalej? Ta karta mówi, aby być wnikliwym w podejściu do tego, co powoduje zakłamanie, zniekształcenie naszej rzeczywistości. A bo w życiu jak to w życiu, spotykamy się z różnymi dylematami, które pochodzą od nas samych, albo pochodzą z otoczenia, albo pochodzą z, od innych. I my czujemy się wtedy zdezorientowani, czy mamy może jakieś nierealne złudzenia. Pamiętajcie jednak, że zawsze mamy wolną wolę. Wolę. <clears throat> I aby przy podejmowaniu ważnych decyzji zachować kontrolę nad tym, co prawdziwe oraz nad tym, co jest iluzją. Umieć to wyłapać, rozdzielić. Jeśli czujecie się zdezorientowani w jakikolwiek sposób, to należy w spokoju usiąść, odetchnąć, wyciszyć się, no znowu jakieś nawiązanie do tego wcześniejszego, um, i rozważyć wszystkie dostępne opcje na spokojnie, wtedy dopiero dokonać wyboru. Pamiętajcie też, że nie wszystko złoto, co się świeci, więc nie wybierajcie tombaku, a naprawdę to prawdziwe złoto. Dziękuję Wam, dwójeczki, to wszystko, co by było dla Was. I opcja trzy. Opcja trzy będzie czarować abracadabra. <laughs> Zobaczymy, czym nas tu zaczarujecie. Mm. Wy może jesteście świadomi, kochani, czego chcecie i zaczynacie czarować. I nie bójcie się tego. To coś, czym chcecie się zająć, ta wasza misja, może być czymś naprawdę dużym. Zobaczcie, ta kobieta na karcie jest wyższa od drapaczy chmur.
Tak? Być może ta wasza idea jest czymś innowacyjnym, albo czymś znacznie lepszym od konkurencji, albo wy jesteście w tym tak dobrzy, że nie ma wam równym. Wychodźcie więc ponad przeciętną, bo możecie dotykać gwiazd. Wy macie narzędzie, tę swoją czarodziejską różdżkę, która dotyka poszczególnych gwiazd i tworzy te przyszłe konstelacje. Może część z was już jest takimi magami, tworzycie nowe wzorce. A jeśli jeszcze tego nie czujecie, to pamiętajcie, że jesteśmy na różnych etapach naszej drogi i każdy może być takim magiem i to w każdym aspekcie swojego życia. Trzeba chcieć wziąć za nie odpowiedzialność i działać. Okej. No. No. I bądźcie odważni na tej swojej drodze. Idźcie, eksplorujcie i zostawcie ląd, który jest w zasięgu waszego wzroku, bo on jest już znany, on jest zbadany. Wiecie, czego tam się można spodziewać. Bądźcie odważni w tych waszych wyborach. Niech nieznane lądy nie będą dla was przeszkodą. To jest właściwe miejsce na wasze działania, na waszą eksplorację. Więc odrzućcie wszystkie strachy, zaryzykujcie. W tym oceanie, który będziecie eksplorować, naprawdę znajdziecie niesamowite bogactwa, bo pomyślcie, gdyby Kolumb czy inni odkrywcy nie zdecydowaliby się badać nowych terenów, poszukiwać, żeglować, to tak naprawdę nowe ziemie nie zostałyby odkryte. I wy też jesteście namawiani w taką podróż, do odkrywania nieznanego. I tak jak ocean nie jest w stagnacji, tam jest ciągły ruch, tam jest przepływ, przemieszczanie, cykle, tak i wy bądźcie w ruchu, a nie w stagnacji. I też zobaczycie, że te wasze odważne działania się opłacają. Okej. Mam wrażenie, że tu jest rozpoczęcie jakiegoś nowego etapu, nowego pomysłu, nowej inicjatywy. Otwórzcie się na idee, które przychodzą wam do głowy. Miejcie otwarty umysł i wytrzymacie w tej swojej dłoni ten miecz bardzo pewnie i z odwagą. Tu jest wiara w siebie, w swoje umiejętności. To jest takie, ja wiem, czego chcę i za tym idę, bo to jest moja prawda. Nie jeden tak naprawdę nie odnalazł właśnie tej swojej prawdy w życiu.
Ale pamiętajcie też, aby nie popaść w samozachwyt, w samouwielbienie, bo wtedy ten miecz obróci się przeciwko wam i tym mieczem odetniecie sobie możliwości. Tu jest też duże opanowanie, takie logiczne myślenie, a nie lecenie na rympał z tym mieczem. Tu jest strategia. To jest też symbol intelektu. A może tej dzięki waszej niesamowitej wiedzy, czy inteligencji, czy jakimś innym zdolnościom uda się wam sfinalizować jakieś przedsięwzięcia. No jak na razie, kochani, to są bardzo fajne karty. No i na koniec mamy koło fortuny. W tym tarocie to koło fortuny przypomina o życiowych cyklach, o działaniach i o konsekwencjach tych działań. I może przypomnijcie sobie, co może kiedyś było mało znaczące, ale z perspektywy czasu pokazało drogę, która ostatecznie doprowadziła do większego celu. To ma Wam pokazać właśnie znaczenie i moc koła fortuny. I zauważcie, że nawet małe rzeczy w całości procesu mają znaczenie. I nic nie dzieje się przez przypadek. I koło fortuny przypomina też o tym, że kontrolujecie swoje życie poprzez wybory, jakich dokonujecie, bo one przynoszą określone rezultaty, dobre albo złe, w zależności od tego, jakie działania podejmiecie. Kochani, ja dziękuję serdecznie, pozdrawiam Was i do usłyszenia następnym razem. Pa!